Lawenda znana jest ze swoich kwiatów o pięknym fioletowym kolorze i niepowtarzalnego zapachu. Posiada również szereg właściwości leczniczych. Od stuleci wykorzystywana jest w medycynie naturalnej, pomagając w walce z bezsennością, nerwicą, a także problemami skórnymi. Lawendy ze względów dekoracyjnych często pojawiają się w naszych ogrodach czy na balkonach. Warto jednak pamiętać, że ta roślina o delikatnych fioletowych kwiatach i pięknym zapachu kryje w sobie wiele prozdrowotnych właściwości. Budujące ją składniki są źródłem jej szerokiego działania. Z dobrych mocy lawendy korzystać możemy, przygotowując na przykład napar z suszonych kwiatów. Najcenniejszym składnikiem jest jednak olejek eteryczny. Warto wiedzieć, że dokładny skład olejku może się różnić w zależności od odmiany czy jakości rośliny. Kwiaty lawendy zawierają między innymi garbniki, kumaryny, antocyjany, a także kwasy organiczne i sole mineralne. Zaś olejek lawendowy zawiera linalol, geraniol, furfurol, bornelon, cyneol oraz aterpineol. Napar z lawendy i występujące w nim składniki pobudzają produkcję soków żołądkowych i żółci, zwiększają apetyt, przyspieszają trawienie i ruchy perystaltyczne jelit, a także dzięki działaniu rozkurczowemu łagodzą kolki oraz wzdęcia. Z tego względu napar z lawendy pomaga także łagodzić bóle miesiączkowe. Suszone kwiaty można też dodać do relaksacyjnej i wyciszającej kąpieli, a w przypadku bezsenności można ją umieścić w pobliżu poduszki. Warto po niego sięgać również podczas zapalenia pęcherza, w stanie pobudzenia nerwowego czy w przypadku nerwobóli. Olejek lawendowy wykazuje jednocześnie działanie uspokajające oraz pobudzające. Ponadto działa antyseptycznie i przeciwbakteryjnie. Zawarte w nim składniki wpływają na układ nerwowy i pomagają zmniejszyć napięcia nerwowe i pozbyć się uczucia niepokoju. Tym samym wpływają również pozytywnie na jakość snu. Podczas migrenowego bólu głowy lub spowodowanego stresem ulgę przyniesie posmarowanie skroni kroplą olejku. Natomiast w przypadku zmęczenia aromat lawendy pobudza aktywność umysłową. Dlatego po męczącym i długim dniu można dodać kilka kropel olejku do kąpieli.
Ze względu na działanie antybakteryjne olejek lawendowy wykorzystywany jest w produkcji maści zalecanych w przypadku trudno gojących się ran. Sam olejek lawendowy można wcierać między innymi po ugryzieniu komara. W ten sposób może być także stosowany w razie dolegliwości reumatycznych, kiedy to działa przeciwbólowo. Dzięki właściwościom antyseptycznym i, i bakteriobójczym olejek lawendowy jest także wsparciem podczas leczenia infekcji. Możemy wykorzystać go między innymi do płukania jamy ustnej i gardła, a także do inhalacji. Olejek lawendowy nie może być stosowany doustnie w przypadku wrzodów, stanów zapalnych żołądka i jelit, chorób wątroby, nerek, a także w trakcie ciąży. Przed przyjmowaniem syropów na bazie lawendy oraz naparów należy skonsultować się z lekarzem.